Państwo, kiedyś spotykaliśmy się, by bronić konstytucji, wolnych sądów i praw obywatelskich. Dzisiaj spotykamy się, by z nadzieją patrzeć w przyszłość i wspólnie odbudować państwo oparte na poszanowaniu demokracji, równości, wsparciu słabszych i pomocy potrzebującym. trzydzieści jeden lat temu, czwartego czerwca, odbyła się pierwsza tura częściowo wolnych wyborów do Sejmu i wolnych wyborów do Senatu. Ten dzień był początkiem wielkich zmian zachodzących w naszym kraju. Wierzymy, że tym razem będzie podobnie. Tamta nadzieja i tamta energia znów budzi się w Polsce, w Polkach i Polakach. Tylko razem jesteśmy w stanie zmienić Polskę. Widzimy gotowość Polaków do wsparcia i zaangażowania się w kampanię Rafała Trzaskowskiego. Tę aktywność i zapał, który jest niesamowity, wyzwolił w nas właśnie Rafał Trzaskowski. To lider, który myśli i mówi to, co czuje ogromna część Polaków. To głos wszystkich tych, którzy mówią dość chaosowi panującemu w Polsce. To głos wszystkich tych, którzy nie zgadzają się na dzielenie Polek i Polaków. To głos wszystkich tych, którzy mają dość deptania ważnych dla nas wartości. I to głos wszystkich tych, którzy mają dość demolowania instytucji, które są istotne w każdym silnym państwie prawa. Ale to również głos wszystkich tych, którzy chcą iść do przodu, budować wspólnotę i silne państwo, które nie zostawia swoich obywateli w trudnych chwilach. Ruszamy dzisiaj po zmianę, po nową solidarność społeczną i po lepsze jutro. Ta zmiana zaczyna się dzisiaj. Dołączcie do nas, pokażmy, że mamy siłę i energię zmieniać Polskę na lepsze. Zbierajmy podpisy, dzielmy się pozytywną energią, idźmy na wybory i dwudziestego ósmego czerwca miejmy wszyscy powody do radości. Dziękuję.
Szanowni Państwo, o godzinie siódmej trzydzieści, kilka metrów stąd, pod ratuszem miejskim w Radomsku, czwartego czerwca, czyli dziś rano, rozpoczęliśmy zbieranie podpisów. czwartego czerwca, czyli dokładnie trzydzieści jeden lat po wyborach, od których wszystko się zaczęło. Przez cały dzień, czyli po, przez ponad dwanaście godzin docieraliśmy do mieszkańców Radomska, zbieraliśmy podpisy, odwiedzając ich w domach, spotykając na ulicy. Oczywiście cały czas towarzyszyły nam rękawiczki, oczywiście cały czas ze względu na aktualną sytuację towarzyszyły nas maseczki, nam maseczki. Dezynfekowaliśmy długopisy. To jak gdyby nieodzowny element tych ostatnich dni. I proszę Państwa, na chwilę obecną mamy podczas tego dnia zebraliśmy, uwaga, osiemset pięćdziesiąt jeden podpisów. To jest tyle podpisów, ile na chwilę obecną mamy zebranych dla naszego kandydata, dla Rafała Trzaskowskiego w ciągu dwunastu godzin. Natomiast muszę powiedzieć, że wszyscy jesteśmy bardzo, bardzo pozytywnie nastawieni, ponieważ od samego rana dostawaliśmy mnóstwo telefonów, mnóstwo informacji, gdzie mieszkańcy Radomska, gdzie e, osoby, które chciały udzielić e, poparcia, pytały się, w jakich miejscach będziemy, w jaki sposób tego poparcia mogą udzielić. My nie tylko dziś zbieraliśmy te podpisy, ale będziemy zbierać jeszcze przez najbliższe dni i za chwilę, za kilkadziesiąt minut na naszym Facebooku pojawią się również miejsca, w których jutro będziemy zbierać podpisy. Będzie to oczywiście Era Park o godzinie szesnastej, będzie to Ratusz Miejski o godzinie osiemnastej, będzie to ponownie Leszka Czarnego, sklep pod Tuńczykiem o godzinie szesnastej oraz Jagiellońska pod sklepem Lit od godziny szesnastej trzydzieści. Te wszystkie informacje przekażemy w najbliższym czasie na naszym Facebooku. Mam nadzieję, że jutro ta liczba zebranych podpisów będzie dużo, dużo wyższa. Dziękuję bardzo.
I ja oczywiście tylko dodam, że my bardzo serdecznie wszystkim, którzy się podpisali nam dzisiaj i którzy podpiszą się również na listach Rafała Trzaskowskiego w najbliższych dniach, bardzo gorąco dziękujemy. Nie musimy oczywiście też przypominać, że gorąco zachęcamy do głosowania dwudziestego ósmego czerwca. Dziękujemy bardzo.